Dzisiaj mamy dla Was relację z Kudowy Zdrój. Kudowa Zdrój jest to piękne polskie miasto uzdrowiskowe położone w województwie dolnośląskim w powiecie kłodzkim. Liczba mieszkańców przekracza nieco ponad 10 tysięcy. Organizowane są festiwale moniuszkowskie, których repertuar w większej części opiera się na dziełach Stanisława Moniuszki, twórcy Polskiej Opery Narodowej. Głównymi atrakcjami tutaj są Góra Parkowa, na której mieści się Altana Miłości, z której rozpościera się przepiękny widok na miasto oraz okolice. Park Zdrojowy z pijalnią wód mineralnych. Jedna z trzech kaplic w Europie, która wyłożona jest czaszkami oraz piszczelami ludzi, którzy zginęli podczas wojny trzydziestoletniej oraz zarazy. Kudowa Zdrój jest świetnym miejscem wypadowym w Góry Stołowe.